Pan nie robi zdjęć, bo ludzie się będą śmieli, że straż jeździ odśnieżać.
A nie ma rękowa?
Nie ma.
No nie ma, nie.
No to sobie będę pomagał
Dobrym słowem.
Dobrym słowem.
Więc jak co roku przyglądamy się warstwie śniegu na dachu, monitorujemy systematycznie, ponieważ mamy ekspertyzy o grubości warstwy śniegu, dlatego reagujemy i dzięki pomocy Powiatowej Państwowej Zawodowej Straży Pożarnej, która nam tu przychodzi w sukurs i pomaga w zrzucaniu tego śniegu. Dlatego, że pracownicy nie mają moich uprawnień, więc nie mogę tutaj ryzykować, ale zawsze spotykam się z ogromną życzliwością Zawodowej Straży Pożarnej, przychodzą, są to specjaliści i w tej chwili to już jest pierwszy etap zrzucania śniegu, ponieważ jest zagrożenie kolejnych opadów, ta warstwa może być zbyt duża i to może być zagrożenie dla bezpieczeństwa osób korzystających z obiektu naszego.